Za nami rozpoczęcie roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego. Zapraszamy. W poniedziałkowy poranek we wszystkich szkołach na terenie gminy Kołbaskowo zabrzmiał pierwszy dzwonek. Po ponad dwóch miesiącach wakacji uczniowie wrócili do szkolnych ławek. My z kamerą odwiedziliśmy dwie szkoły. W Kołbaskowie w zespole placówek oświatowych naukę rozpoczęło blisko trzystu uczniów. To był także ważny moment dla pierwszoklasistów, którzy oficjalnie po pasowaniu stali się uczniami. Było ich w sumie trzydziestu czterech. Emocji nie brakowało, zwłaszcza u rodziców. W największej placówce w gminie, szkole podstawowej w Przecławiu, rok szkolny rozpoczęło blisko dziewięciuset uczniów, z czego ponad setka to pierwszoklasiści. I tu warto dodać, że w gminie Kołbaskowo funkcjonują cztery szkoły podstawowe, gdzie naukę w tym roku szkolnym podjęło ponad tysiąc trzysta uczniów. I tu ważna informacja, następne wakacje dopiero za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dni, w tym będzie sto osiemdziesiąt sześć dni nauki.